Agnieszka Olszewska i Ruslan Kostiukov to para prowadzących, która nie boi się żadnych sportowych wyzwań. W swoim programie udowodnią, że w zdrowym ciele jest zdrowy duch. Spotkają prawdziwych miłośników sportu, którzy zdradzą im tajniki swoich dyscyplin. Stoczą także niezliczoną liczbę sportowych pojedynków, aby na koniec zadbać o odpowiedni relaks.
Uwielbiam aktywnie spędzać czas i w naszym programie będziemy Was do tego zachęcać.
Ja również, ale nie można zapomnieć o odpowiedniej regeneracji ciała i ducha, co również wam pokażemy.
Imbir?
I cytryna!
Zaczynamy!
Zaczynamy!
Taka pogoda jak dziś zachęca do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Możliwości aktywnego wypoczynku jest wiele. Rower, spacer, rolki, kajak. Ale my dla Was dzisiaj przygotowaliśmy coś specjalnego.
Bo kto z was nie marzył, chociaż na chwilę, unieść się do góry i zobaczyć świat z lotu ptaka. To co?
Zaczynamy!
Zaczynamy! Pierwszy załogowy lot balonem na ogrzane powietrze odbył się we Francji, w Wersalu, dziewiętnastego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jego konstruktorami byli bracia Montgolfier. Na pokładzie balonu znaleźli się owca, kogut i kaczka. Lot miał sprawdzić, jak żywe organizmy będą reagowały na podróż powietrzną. To doświadczenie zapoczątkowało przygotowania do lotów z udziałem ludzi. Od tego czasu baloniarstwo zyskało dużą popularność w różnych zakątkach świata. Od tysiąc dziewięćset szóstego roku odbywają się najstarsze i najbardziej prestiżowe zawody balonowe na świecie o Puchar Gordona Bennetta, które polegają na jednorazowym pokonaniu jak najdłuższej odległości. Loty balonem stają się coraz bardziej popularną atrakcją turystyczną w wielu miejscach na całym świecie. Lecąc balonem możemy dostrzec świat z zupełnie innej perspektywy.
Dlatego dziś z Rusłanem zabierzemy Was w tą niezwykłą, podniebną podróż. A naszym przewodnikiem będzie doświadczony pilot balonu.
Marek Drawnel, doświadczony pilot balonów, który od dziesięciu lat zaraża swoją pasją innych. Na swoim koncie ma ponad czterysta lotów balonem.
Cześć Marek!
Witam.
Cześć! Marko, myśleliśmy, że polecimy innym balonem.
Nie, tylko ten.
Lot balonem to dla nas oznacza takie inna perspektywa, spojrzenie na świat z góry. Co dla Ciebie oznacza baloniarstwo? Co Ciebie w nim zachwyciło?
Moja historia baloniarstwa rozpoczęła się od zwykłego lotu jako atrakcji. Po prostu raz próbowałem i mi to Tyle zachwyciło, że przeszedł tydzień, dwa tygodnie chciałem wznowić. Pierwszy mój lot był z ojcem mojej dziewczyny, więc dla mnie to było takie, weszłem po prostu w rodzinę, która od dawna trenuje, profesjonalnie uczestniczy w zawodach baloniarskich. I trafiłem nie tylko na, na atrakcję, a trafiłem właśnie w życie, gdzie ludzie ciągle żyją baloniarstwem, ciągle od rana do wieczora, gdzie w domu jest balonik na każdej ścianie, balonik na kubku, balonik na...
To stąd ten balonik u ciebie.
Tak, i dokładnie.
<laughs>
Powiedziałaś dlaczego, ale jak długo tym się zajmujesz?
Licencję pilota mam około dziesięć lat, a wcześniej jeszcze z pięć lat uczestniczyłem w zespole na ziemi, czyli dla, żeby balon wzniósł się, są potrzebne cztery osoby. A dopiero później już stwierdziłem, że jednak chcę więcej być w powietrzu, więcej latać.
Czy na przestrzeni lat zmieniła się technologia lotów balonem?
Balony prawie się nie zmieniają chyba już od dwustu lat. To i wtedy był balon, balon z gorącym powietrzem, oczywiście technologie się zmieniają, tam w jaki sposób ten balon są, jest napełniany gorącym powietrzem, to się zmienia, ale podstawa to raczej została ta sama od dwustu lat.
A co sprawia, że balon wnosi, wznosi się w powietrze?
Powietrze, które jest bardziej e, ciepłe niż, e, niż na zewnątrz. Gorące powietrze jest bardziej e, lekkie i z tego powodu ono wznosi się. Balony są albo na gorące powietrze, albo tak jak tutaj gazowe. Też to samo, wewnątrz jest gaz, który jest e, bardziej lekki niż e, powietrze, z tego powodu on wznosi się.
Gdyby ktoś chciał zacząć y, latać balonem, od czego musiałby zacząć?
Od wypróbowania, od sprawdzenia, jakie to jest uczucie i uczucie poprowadzi.
Ale nie jako pasażer już.
E, jako pasażer też, bo balony to jest tryb życia. Raczej nigdy nikt nie idzie e, latać na balonie z umysłem. Wszyscy idą z serca. Jeżeli, jeżeli umysł mówi, że chcę latać na balonie, no to taka osoba tam polata, nie wiem, raz, dwa, trzy, no dziesięć i to tyle.
Serc.
Natomiast jeżeli idzie w baloniarstwo serca, no to wtedy już raczej na długo albo na zawsze.
Czyli jesteś romantykiem.
Baloniarze, no tak, jak inaczej. No.
<laughs> Pa, pa.
A czy lecieć balonem jako pasażer może każdy, czy są jakieś przeciwwskazania?
E, oczywiście są jakieś e, przeciwwskazania osoby, które mają jakieś tam problemy z sercem i tak dalej, natomiast sam lot, on jest, e, trzeba uważać, ale lecieć może każdy.
A co z lękiem wysokości?
Lęk wysokości, ja też się boję wysokości.
My też z Rusłanem troszkę.
Tak właśnie.
Natomiast balon jest bardzo stabilny. Zazwyczaj ludzie nigdy się nie boją, nie odczuwają tego lęku wysokości w balonie, dlatego że kosz jest bardzo mały, nie ma możliwości gdzieś upaść tam w bok. On jest stabilny, dlatego że zawsze balon leci z prędkością wiatru, czyli jak my się wznosimy, to on później bardzo stabilnie leci i z tego powodu chyba ludzie zazwyczaj nie mają lęku wysokości. Ale sprawdzimy dzisiaj.
Najczęściej latem widzę balony z rana i wieczorem, a zimą w dzień. Dlaczego?
Tak, we dni nie można lecieć z powodu termików. Termiki to wiatr, który wieje nie wzdłuż, a w górę albo w dół. Ponieważ są takie wiatry we dni, wtedy lot praktycznie jest niekontrolowany. Z tego powodu balony startują albo rano, albo późno wieczorem.
Czy dziś mamy słaby wiatr?
Dzisiaj wiatr jest, nie jest zbyt duży, ale, ale jest. Ale my mamy jeszcze trochę, zaczekamy do zajścia słońca, jeszcze mamy kilka godzin, więc mam nadzieję, że za godzinę on jeszcze zmniejszy się i będzie bardzo spokojny, bardzo fajny lot.
Czy baloniarstwo jest dyscypliną sportową, w której odbywają się regularne zawody?
Tak, baloniarstwo jest dziedziną sportową i Litwa raczej nawet bardzo ma dobre wyniki w baloniarstwie. Jeżeli weźmiemy międzynarodowe zawody, Mistrzostwa Europy, to za ostatnie dziesięć lat, chyba z pięć siedem lat temu w ogóle był taki na cały świat chyba nietypowe wydarzenie, dlatego że pierwsze i trzecie miejsce w Europie zajęli jedna rodzina z Mariampola, Rimas i Rokas Kostiuszkiewiczy, ojciec i syn.
Lepiej.
O!
Czyli najwyższy tym szczeblu był syn, na trzecie miejsce ojciec, no, rodzina baloniarzy.
A jakie są takie najbardziej wybitne mistrzostwa świata?
Jeżeli mówimy w ogóle o baloniarstwie, to chyba Puchar Gordona Bennetta to jest najbardziej znany, to jest dla balonów gazowych, natomiast jest najstarszym, najbardziej prestiżowym, to jest na odległość wyścig, czyli bez lądowania, bez tankowania, który pilot najdłuższą trasę pokona.
Czy są jakieś metody wyznaczania, czy wiatr pasuje nam do startu?
Oczywiście są stacje meteorologiczne, które bardzo profesjonalnie mierzą kierunki, szybkość wiatru, natomiast najprostszą metodą to jest ta, którą przed chwilą robiłem. To wypuszczenie balonika i sprawdzenie, w jakim kierunku ten balonik leci, z jaką szybkością on leci. Najstarsza chyba i najczęściej używana metoda.
No to dokąd lecimy?
Tak jak wyleciał balonik w kierunku Wilna. Jesteście gotowi?
Tak.
Tak, to idziemy.
To
Jedziemy.
To najpierw krótki instruktaż. Tak jak w każdej awiacji, e, podstawa to jest e, lądowanie i start. E, podczas startu, żeby podnieść balon, są potrzebne cztery osoby, czyli każdy z Was będzie musiał dla nas pomóc. I jeżeli można, to do pomocy.
Ile czasu rozkładamy balon?
Atrakcyjnie rozkładamy od piętnastu minut do trzydziestu. Jeżeli to są zawody, to drużyna rozkłada mniej więcej w ciągu trzech minut.
O, to szybko.
Wow, jak szybko.
Czy się denerwujesz przed lotem?
No wiesz, powiedzieć, że nie, nie mogę, bo tak jest trochę.
Poproszę.
Jak ty tam, Marek, mówisz, nie ma czasu się bać?
Dokładnie. Siadamy. Jesteście gotowi?
Tak!
Tak!
Pa!
Uhu! Słuchaj, ale to naprawdę jest piękne.
Wszystkie jeziora Trockie, inne balony i widz... O! Zobacz, Zamek Trocki!
Yeah!
Na jakiej wysokości jesteśmy teraz?
Około pięciuset metrów.
Ale jaka zieleń, jaka Litwa jest piękna, zielona, zobacz! A patrz, to ten biały to chyba pałac z Zatroczu, Tyszkiewiczów, tak?
Tak, tak, Tyszkiewiczów. Właśnie, bardzo.
Pięknie wygląda. A tam gdzieś w oddali to chyba Wilno. Bo jak mówiłeś, tak i lecimy, prawda?
No,
W kierunku Wilna.
no, przecież balonik wskazał nam drogę.
Jak jesteśmy w Trokach, nam się wydaje, że tutaj jest jedno jezioro, natomiast tutaj jest bardzo dużo jezior i te wszystkie jeziora razem e, tworzą postać e, anioła.
Ale żeby tego anioła zobaczyć, jak wysoko trzeba się unieść w górę.
No jeszcze nieco wyżej. Tutaj mamy ograniczenie tysiąc siedemset stóp, e, dlatego że w Wilnie jest lotnisko i e, dwieście metrów nad nami już mogą samoloty rozkręcać się.
Tak. Aha.
Z tego powodu my mamy ograniczenie.
Yeah!
Yeah!
Wylądowaliśmy miękko.
Wylądowaliśmy!
Dziękuję ci bardzo, Marku.
Marku, dziękuję ci! Krystyna Tita-Laucienė zajmuje się szkoleniem z technik oddychania. To jest bardzo ważne, na przykład gdy uprawiamy sport, ale nie tylko. Prawidłowa technika oddychania pomaga w stresowych sytuacjach lub gdy chcemy się zrelaksować.
Super, już się nie mogę doczekać. Idziemy do Krystyny, chodź.
Witaj, Krystyna.
Cześć.
Miło ciebie poznać.
Ja też się cieszę.
Przyszliśmy do ciebie, żeby dowiedzieć się coś więcej na temat oddychania. Kas tai yra tas kvėpavimas?
Tai yra mūsų gyvenimas.
Oddech to życie.
Kai gimdomas žmogus, pirmas jo gurkšnis yra oro gurkšnis, tai mes kiekvieną dieną įkvėpdami oro gurkšnį tarsi dėkojame už savo gyvybę, už tai, kad mes esame čia, kad mes galime energiją ir puoselėdami savo, savo sveikatą, savo kvėpavimą, mes galime puoselėti ir savo gyvenimo kokybę.
Kiedy człowiek rodzi się, nabiera powietrza do płuc i wykonuje swój pierwszy oddech. To jak podziękowanie za życie, za to, że przyszliśmy na ten świat, że możemy realizować swoje marzenia, swoje pragnienia. Dzięki temu, że oddychamy, mamy życiową energię. Dbając o zdrowie, o prawidłowe oddychanie, dbamy o jakość naszego życia.
Czy poprawnego oddychania można się nauczyć?
O taip.
O tak, my dorośli nieraz zapominamy, że oddychanie jest narzędziem, za pomocą którego możemy zmieniać myśli, rytm serca i jakość życia.
<laughs> Kaip dažnai mes suaugę žmonės pamirštam, kad kvėpavimas yra įrankis keisti ne tik savo minčių eigą, keisti ne tik savo širdies dūžių ir ramybę ir visai kitas mintis ir žinoma tą pačią kokybę kitą.
Kiedy człowiek oddycha głęboko, przeponą, odnajduje siebie, odzyskuje spokój, myśli same się układają.
Wa, ar kvėpavimas gali padėti? Czy prawidłowe oddychanie pomaga zapanować nad stresem?
Labai daug turim streso mūsų gyvenime.
Ar gali sumažinti stresą?
O taip, labai netgi. Tai e, jeigu kalbėtume apie patį kvėpavimą kaip techniką, pradedi suprasti, o, tie dalykai, kurie mane neramino, tie kurie, dalykai, kurie man kėlė nerimą, stresą, baimės, visai tai nėra tiesa.
Nawet bardzo. Mówiąc o technikach, przede wszystkim musimy świadomie spowolnić oddech. Natychmiast poczujemy wyciszenie, a sprawy, które powodowały niepokój, strach, stres, okażą się nieistotne.
Jakie są techniki oddychania?
Tai pirmasis dalykas, ką mes turime ir labai dažnai mokyklose mokiniams pristatau kvėpavimo techniką, jinai vadinama kvėpuokite kvadratu.
Jest ich bardzo dużo. Opowiem Wam o podstawowych, które sama stosuję i których uczę moich uczniów. Pierwsza, którą zawsze pokazuję podczas zajęć, to technika oddechu kwadratowego.
Įsivaizduokite kvadratą priešais save, ne?
Wyobraźcie sobie kwadrat. To jego nakreślenie używamy tylko nosa i swojej świadomości.
Ir įsivaizduokite, kad jūs kvėpavimo įrankį pasitelkiate keturis.
Wdychamy nosem powietrze i w myślach kreślimy górny bok kwadratu.
Sulaikote viens, du, keturi.
Wstrzymujemy oddech, wydychamy, spoglądając w dół, kreślimy jeszcze jedną linię.
Iškvėpiate viens, du, keturi, sulaikote viens, du, keturi, įkvėpiate viens, du, trys, keturi.
Za każdym razem rysując w myślach linię, liczymy do czterech. I w taki sposób musimy narysować kwadrat. Kiedy widzę, że ludzie wpadają do mnie na zajęcia zdyszani, zatroskani, przemoknięci, proponuję ujednolicić energię wszystkich obecnych.
Dabar nusiraminame ir susivienodiname. Tai mes tada naudojame dviejų pirštų pagalbą tokią techniką, reiškia, užsidengiame dešinę šnervę, įkvėpiame per nosį,
Wykonujemy wtedy takie ćwiczenie. Palcem zakrywamy prawe nozdrze, wdychamy przez nos,
tada suskilime, užsidengiame kairę ir iškvėpiame per dešinę.
następnie palcem wskazującym zakrywamy lewe i wydychamy przez prawe.
Vėl įkvėpiam per dešinę,
Znowu wdychamy przez prawe, zakrywamy i wydychamy przez lewe.
užsidengiam dešinę šnervę ir iškvėpiam per viskas nurims, viskas rims.
Wdychamy przez lewe, zakrywamy i wydychamy przez prawe. Po dziesięciu minutach jesteście gotowi nawet na najtrudniejszy dzień.
Ir taip dešimt minučių jūs esat pasiruošę bet kokią. Žinau, kaip mums dėl šitos lūpos, bet aš manau, kad su Agnieszka mes tikrai padarysime šitą pratimą.
Kolejne ćwiczenie. Ręce są jakby przedłużeniem serca, więc jeśli chcemy, żeby nasze serce było sprawne, musimy wykonywać ćwiczenia rękoma.
Taigi, aktyvus įkvėpimas, keliam rankas į viršų
A więc mocny wdech, podnosimy ręce do góry i mocny wydech.
ir aktyvus iškvėpimas čia delniukai sugniaužiam. Ir nosis viskas valosi.
Poczujecie, jak oczyszcza się nos.
Taigi,
Zaletą jest jeszcze to, że w taki sposób pozbywamy się z organizmu toksyn.
mes daug toksinų prisikrovėm per daug, įkvėpimas aktyvus ir toks atidavimas į šalis.
Teraz dalej. Mocny wdech i wrzucamy nadmiar tego, co zgromadziliśmy. Aktywnie przez nos.
Taip.
Wspaniale!
Puikiai.
I westchnienie.
Ir žinote, va, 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 labai geras toks atsidusimas.
Właśnie o to chodzi. Zawsze mówię, westchnienie nie jest oznaką niezadowolenia.
Įtarimą to pertekliaus mes tada darom tokį labai labai malonų įkvėpimą, galim kartu padaryti.
W rzeczywistości jest to naturalny sposób na samoregulację, ulżenie sobie. Zróbmy to razem. Wdychamy, wyginamy się nieco do tyłu, wydychamy i teraz pozbywamy się wszystkiego.
Įkvėpiam, čia šitam taške pasirašom šiek tiek atgal, sulaikom kvėpavimą. Ir žiūrėkit, dabar viskas, nuo ko norite paleisti.
Głębokie westchnienie.
Atsidusam. A, va.
Możemy wyprostować się i założyć na głowę koronę.
Ir tik tais tada jau ištiesiam pečius, pasitvarkom savo karūną. <laughs>
Jak ważny jest prawidłowy oddech w trakcie uprawiania sportu.
Labai labai kviečiu sekti savo kvėpavimą, kad to nedaryti kūno tokių greitu tempu.
Bardzo ważny. Każdy, kto dba o swoje zdrowie, biega, chodzi, powinien kontrolować oddech.
Vis dėlto lėtinti kvėpavimą labai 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 geras tonas.
Powinien on być płynny i równomierny.
Mes žinom, kad tu esi ne tik. Wiemy, że jesteś specjalistką nie tylko od prawidłowego oddechu. Zajmujesz się też terapią śmiechu. Na czym polega joga śmiechu?
Tai iš tikrųjų juoko joga tai yra irgi kvėpavimo praktika.
Jest to jedna z praktyk oddechu. Kiedy śmiejemy się, oddychamy bardzo głęboko. Wydaje się wręcz, że brakuje nam już powietrza.
Ir kai mes juokiamės, ją taip įkvėpinę. Aš pradedu ir jūs prie manęs, jeigu norite, prisijunkite.
Jest to świetne ćwiczenie na oddychanie. Zaraz wam to pokażę.
Ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, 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 ha, ha, ho.
Dziękujemy, Krystyno. Było miło.
To była bardzo ciekawa rozmowa.
Dėkoju Jums labai. Ir ką gi, labai norėčiau Jus pakviesti į juoko jogos praktiką.
A ja was chcę zaprosić na jogę śmiechu.
Keliaujam?
Spróbujmy.
Tai juoko jogą mes paprastai pradedame nuo kvėpavimo pratimo, kur e, galime užsidėti sau ant pilvo.
A więc jogę śmiechu zaczynamy od ćwiczenia oddechowego, podczas którego możemy skandować i obserwować, jak porusza się nasz brzuch, jak nawiązujemy kontakt wzrokowy z innymi osobami.
Aš pradėsiu aktyviai kvėpuoti pilvu, jūs galėsite net matyti, kaip jisai kilnojasi, ir darysiu tam tikrą skandavimą.
Kładziemy dłonie na brzuchu, zaraz zacznę aktywnie oddychać, zobaczycie, jak mój brzuch się porusza.
Tai prie manęs prisijunkite, gerai?
Powtarzajcie za mną.
Ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho. Vaidinsime pasisveikinimą, įsivaizduokime, kad mes kažkur tai sveikinamės tolimose rytuose, kur žmonės dažniausiai sudeda rankas prie širdies, viena į kitą taip netyliai nusilenksime, taip, palaikysime akių kontaktą ir kikensim.
W jodze śmiechu jest wiele elementów gry aktorskiej. Teraz zagramy scenę powitania. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy gdzieś na Dalekim Wschodzie. Tam ludzie witając się składają dłonie, lekko pochylają się w stronę drugiej osoby, utrzymują kontakt wzrokowy i chichoczą. Po każdym ćwiczeniu robimy wydłużanie przepony.
Įkvėpiam. Taip, va čia va save patempiam į viršų už rankyčių, šiek tiek.
Wdech, ciągniemy się w górę i wydech.
Sekantis pasisveikinimo pratimas, įsivaizduokite, mes grįžtam į vakarų pasaulį, sveikinamės vakarietiškai, kaip vyrai vienas kitam paduodami rankas, vėlgi akių kontaktas ir jeigu norite, lykite prieš kikenimą, jeigu norite, atviriau juokitės.
Następne ćwiczenie. Wracamy do cywilizacji zachodniej. Witamy się jak mężczyźni, podając sobie ręce. Tu też potrzebny jest kontakt wzrokowy. Można chichotać, można się śmiać.
Tai atrodo taip. <laughs> Ir vėl įkvėpiam, pasirašom ir maloniai atsipūstam.
I znowu wdech, rozciągamy się i wydech. Wspaniale.
Siūlau jums metodą, kaip tą sunkią galvą išvalyti.
Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano z uczuciem ciężkości.
Įsivaizduokit, mes turime rankšluostėlį.
Można się tego pozbyć. Wyobraźcie sobie ręczniczek. Wpychamy go przez jedno ucho, wyciągamy przez drugie i w ten sposób oczyszczamy głowę.
Išsitraukiam per pasivalom tą sunkią galvą.
Wdech,
Įkvėpiam, pasirašom ir maloniai.
rozciągamy się, wydech.
Ai, puikiai. Ačiū, Kristina, buvo tikrai nerealu.
Dziękujemy, Krystyno, to było coś fantastycznego.
Ačiū už nuostabią praktikę.
Dėkui Jums labai, dėkoju, kad atėjote ir juokitės kartu.
Dziękuję za spotkanie. Śmiejcie się razem.
Ačiū tau labai.
Wiedziałem, że prawidłowe oddychanie to jest naprawdę ważne, ale dzisiaj zdałem sobie sprawę, że jest najważniejsze, bo bez jedzenia i wody przetrwam, a bez oddechu?
Poza tym, śmiejąc się, produkują się hormony szczęścia. I już wiem, czym się zajmę w korku z nudów w samochodzie. Będę ćwiczyć techniki oddychania. Lot balonem to ciekawy pomysł na zwiedzanie różnych miejsc z trochę innej perspektywy. Poza tym to super pomysł na spędzanie czasu razem z rodziną czy przyjaciółmi. Emocje towarzyszące Wam wówczas zostaną w Waszych sercach na długo.
A jeśli ktoś chce podziwiać wznoszące się balony z ziemi, to może to połączyć z ćwiczeniami oddechowymi. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Od dziś będę praktykował to codziennie. I was też do tego zachęcam.
Cześć!
Cześć!